Cześć! Chcę Ci dziś powiedzieć, że Twoje ciało jest dowodem miłości. Jest orędziem, poprzez które Bóg mówi do Ciebie: kocham Cię. Jesteś dla mnie ważny, ważna. Chciałem, byś był na tym świecie, byś była. Gdyby Bóg nie chciał, to by Cię nie było. A jesteś. Ciało nie jest czymś, co myśmy sobie wybrali, stworzyli, uformowali. Ciało jest czymś, co otrzymaliśmy jako dar od kogoś innego. To nie ja jestem u początków mojego ciała. Ja je otrzymałam w prezencie. Skoro więc masz ciało, a jest to prawda obiektywna, to znaczy, że inna osoba ciebie ukochała, zapragnęła na tym świecie. Ktoś chciał, byś była. Bóg sobie ciebie wymarzył. Bez względu na to, czy dar twojego życia został przyjęty przez rodziców, bez względu na to, czy oni cię chcieli, pragnęli, oczekiwali, to Bóg chciał, byś był, była. Jesteś stworzony, stworzona z miłości. Twoje ciało jest dziełem rąk mistrza. Jak czytamy w Psalmie sto trzydziestym dziewiątym, Bóg ukształtował twoje ciało w łonie twej matki. On się przy tobie natrudził, napracował, obmyślił cię w całości. Nikt na świecie nie ma takiego koloru oczu jak ty. Nikt na świecie nie ma takich linii papilarnych jak ty. I nikt na świecie nie ma takiego ruchu. Twój taniec jest wyjątkowy i niepowtarzalny. Jesteś stworzony, stworzona w sposób absolutnie wyjątkowy i niepowtarzalny. Bóg stworzył cię cudownie. On nie robi bubli. I jak czytamy dalej w Psalmie sto trzydziestym dziewiątym, godne podziwu są Jego dzieła. Twoje ciało jest godne podziwu. I dalej w pieśni nad pieśniami Bóg mówi do ciebie: cała jesteś piękna, przyjaciółko moja. I nie ma w tobie skazy. Nie ma w tobie żadnej skazy. W Księdze Rodzaju, w pierwszym rozdziale, dwudziestym szóstym wersecie czytamy, że gdy Bóg stworzył człowieka, powiedział, że jego dzieło jest bardzo dobre. Katechizm Kościoła Katolickiego, punkt trzysta sześćdziesiąty czwarty, podaje, że ciało człowieka uczestniczy w godności obrazu Bożego. Jesteś stworzony, stworzona bardzo dobrze. Twoje ciało i twoja dusza jest bardzo dobra. Człowiek jest jednością psychofizyczno-duchową. Ciało nie jest gorsze. Jak czytamy dalej w katechizmie Kościoła Katolickiego, nie wolno człowiekowi gardzić życiem ciała, lecz przeciwnie, powinien on uważać ciało swoje jako przez Boga stworzone i mające być wskrzeszone w dniu ostatecznym. Twoje ciało ma być wskrzeszone w dniu ostatecznym. Bóg kocha ludzkie ciało do tego stopnia, że sam się w nie wcielił i się nigdy nie odcielił.
On zmartwychwstał razem ze swoim ciałem. Mamy więc świadomość tego, jak ważna i święta jest nasza cielesność. To nieprawda, że ciało jest złe, grzeszne, niedobre. Twoje ciało ma ogromną wartość w oczach Boga. Odkryj tę wartość i zacznij patrzeć na siebie przez pryzmat Boży. Zobacz, jak wielkim darem jest Twoja cielesność i jak pięknym prezentem Boga dla Ciebie jest Twój taniec, Twój ruch. Zachwyć się nim dzisiaj. Jeśli chcesz uwielbiać Boga poprzez taniec swoim ciałem, to zapraszam Cię na mój newsletter, gdzie wysyłam taneczno-uwielbieniowe materiały. Link do niego znajdziesz w opisie pod tym filmikiem. A tymczasem daj kciuka w górę, subskrybuj kanał na YouTubie, ściskam Cię mocno i do zatańczenia!